Witam na ostatnim pożegnaniu. Jak już wiecie, mój prywatny samochód Audi A8 D3 trafia do oferty. Kto jest bardziej zainteresowany, na moim kanale na YouTubie są wszystkie inne filmiki na temat tego samochodu, jak był kupowany w Holandii, jak przyjechał do Polski. Parę słów. 2008 rok produkcji, 2009 styczeń, pierwsza rejestracja. Ciekawostka taka, pojazd w Holandii od początku do końca serwisowany w autoryzowanym warsztacie Volvo. Oprócz historii serwisowej mam do niego wszystkie przeglądy techniczne od nowości z adnotacją przebiegu. Jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ kilka miesięcy szukałem takiego egzemplarza z taką historią. No niestety w Niemczech A8 w takich czy w podobnych pieniądzach to były takie, że po prostu przebieg niby 300 tysięcy przebiegu, a ostatni serwis przy 250 w ASO, ale uwaga, 10 lat temu. No i takie są po prostu samochody w Niemczech. Tutaj jeszcze na taką uwagę moją zasługuje to, że auto jest w 100% bezwypadkowe, co zaraz Wam to pokażę na pomiarze powłoki lakierniczej. Tak prezentuje się auto od strony wizualnej. Opony zimowe Vredestein, no roczne, kupione przeze mnie przed zimą. Mam jeszcze do auta opony letnie po kilku sezonach, takie jeszcze na sezon do polatania. Z Holandii, gdy samochód sprowadzałem, tutaj była utleniona blenda. Blenda jest polakierowana, jak widać, na nowo. Kurczę, słońce przeszkadza w nagraniu, ale myślę, że coś tam widać. Wiadomo, na masce jakieś tam bardzo drobne odpryski od kamieni, to samo na zderzaku. Samochód, mówię, bezwypadkowy, tu też żadnych kolizji nie miał, nic nie było poprawiane, także jakieś tam drobne odpryski od kamieni, rzecz całkowicie normalna. Tutaj ta felga, widzicie na dole, lekko przerysowana. O, teraz słońce nie przeszkadza. Doskonale widać, jak auto wygląda.
Chyba musiałbym go odwrócić w drugą stronę, żeby pokazać. Chociaż może zrobimy tak i będzie doskonale to widać. No jednak nie, tutaj słońce przeszkadza. Dobra, zaczniemy może od pomiaru powłoki lakierniczej. Mój miernik zawsze na aluminiowych elementach pokazuje 0,50, mniej więcej takie wartości. Jeżeli jest oryginał, no to tu mamy maskę oryginał, błotnik oryginał, drzwi oryginał, drugie drzwi też oryginał, błotnik oryginał, klapa bagażnika oryginał. I tutaj mamy element powtórnie lakierowany, bo mamy więcej. I tutaj mamy drzwi powtórnie lakierowane, czy druga warstwa lakieru i błotnik w oryginale. Nawet jak ostatnio dawałem blendę tylnej klapy do lakierowania, to właśnie potwierdził mi to lakiernik, że drugi lakier na tylnym błotniku i no, jakieś tam przepylenie, rozcieniowanie na drzwi. Teraz pokażę Wam wnęki. Oryginał, oryginał. Szybko sobie przelecimy na drugą stronę. Wiadomo, równo przykładać. Także wnęki oczywiście w oryginale. Ja to pokazuję poglądowo. Kto chce, to może sobie to wszystko weryfikować własnym miernikiem. No i przechodzimy do wnętrza. Oczywiście nagłośnienie Bose. Tylna kanapa podgrzewana. Głównie z żoną jeżdżę, także tutaj tych dywaników nawet nie było. Ale to właśnie czekam na nowe. Chyba jutro mają dojść do paczkomatu. Te to już są stare, co są na przodzie. Także one zostaną wyrzucone. Ja z takimi dywanikami ten samochód kupiłem.
Oczywiście fotele z przodu z pamięcią, podgrzewane. Fotel kierowcy będę starał się pokazać, na jakim etapie jest zużycie. No takim normalnym. Polskich map do nawigacji, czy też polskiego języka nie wgrywałem, zaoszczędziłem to sobie i tak tego nie używam. Natomiast tutaj reszta, czy roletka tylnej szyby, pamięć foteli, elektrycznie ustawiane, podgrzewanie, ustawianie elektrycznej kierownicy. No, generalnie wszystkie te systemy, które auto posiada, są w 100% sprawne. Myślę, że tyle z wnętrza. Pokażę Wam historię serwisową z Holandii, a później Wam powiem pokrótce, co ja w aucie zrobiłem. Auto było kupione świeżo po przeglądzie technicznym. Tutaj macie holenderski numer rejestracyjny 60, 48, przepraszam, HLB1, przebieg 275 tysięcy, data wykonania przeglądu 21 czerwiec 2021. No, przegląd się skończył w tym roku. Wiadomo, że kolejnego przeglądu w Holandii auto już nie miało wykonywanego, bo od listopada jest bodajże w Polsce. Stos różnego rodzaju faktur, zleceń z autoryzowanego warsztatu Audi. Zlecenia, faktury. Pierwsza lepsza Audi Serwis 2018 rok, 233 tysiące kilometrów, 500 euro. Audi Serwis, 18 rok, przebieg 233, kolejna, 3300 euro. No trzeba byłoby sobie naprawdę tych faktur, no tutaj mam, podejrzewam, około 50 z autoryzowanego serwisu. Trzeba byłoby sobie nad tym posiedzieć, poczytać, ale też można po numerze VIN dojść do tego, co, dlaczego i tak dalej. Książka oczywiście serwisowa również jest. Tu macie Audi 18 rok, 233 tysiące. Tutaj macie wszystkie inne, wszystko w Audi.
Co było robione. Tylko to nie jest do końca, bo są, po prostu nie było to wypełniane. Musiałbym tutaj odnaleźć nowsze, tam był 18 rok, mamy 1200 euro w Audi w 19 roku. W każdym razie do 21 roku na pewno zlecenia z Audi są. Jak ktoś jest bardzo konkretnie zainteresowany, no to może sobie no wejść i sobie po numerze VIN historię odczytać. Ja tu mam to nieposegregowane, to było w schowku i tak dalej. Widzicie też, auto było w niezależnych warsztatach, bo nie tylko w Audi. Tutaj mamy akurat Bosch Service. Coś za 925 euro też było robione. Jestem właśnie pod myjnią, gdzie zostawiłem auto dwa dni temu na korektę lakieru, bo jestem zwolennikiem myjni szczotkowych, więc trzeba było trochę lakier odświeżyć. Ten samochód został posprzątany i w takim stanie po prostu zostanie zaprowadzony na posesję i nie będę już dłużej nim po prostu jeździł. Widzicie przebieg aktualny 287 868 km. Także jakieś jeszcze 10 km na dojazd do domu. 8,6 to jest średnie spalanie, które ja generuję tym samochodem. No, chciałbym jeszcze tylko dodać to, co ja w aucie zrobiłem. Oprócz opon, wymiany oleju po zakupie w skrzyni, w silniku. Coś mi po prostu nie pasowało, delikatnie stukało w przednim zawieszeniu. Specjalista, nowy warsztat się otworzył w Kielcach, gdzie pojechałem i on mówi, że to będą dolne wahacze. No to dobra, po 600 zł sztuka, niech pan wymienia. Reklamował się bardzo mocno na Facebooku, co się okazało po wyjeździe od niego, nadal stuka, żadnej reklamacji nie ma, on tam nic więcej nie widzi. Pojechałem do innego mechanika, który powiedział, że w takim wypadku trzeba wymienić wszystkie inne wahacze, także całe kompletne zawieszenie z wyjątkiem tych dolnych zostało wymienione. Co jest najgorsze, nic to nie dało. Musiałem się wybrać aż do Chełma, do swojego rodzinnego miasta, do mechanika, który ma autoryzację na grupę Volkswagena, bo sam wiele lat pracował w serwisie Skody i dopiero on zobaczył, że dolne wahacze przez tego pierwszego mechanika zostały założone, używane, wleciały nowe Lanfordery. No i dopiero to rozwiązało problem, także Kto się śpieszy, ten dwa razy traci, tak to można powiedzieć. Chciałem szybko, nowy warsztat. Zaufałem, tak to się skończyło, że zamiast wymienić dwóch wahaczy w samochodzie niepotrzebnie jest wymienione całe kompletne przednie zawieszenie. Który też dostrzegł ten mechanik też dobrze, że delikatne zapocenie ma maglownica i została ona zregenerowana. Poza tym auto w 100% bezawaryjne i nic z tym samochodem kompletnie się nie działo. Raz dosłownie jak jechałem do rodziców, przestała działać pneumatyka. Nie dało się samochodu ani obniżyć, ani podwyższyć. Ale to akurat pojechałem do elektromechanika, który podpiął komputer i no po prostu powiedział, że spalony jest bezpiecznik, także taka awaria to nie awaria, bo wymiana tego zajęła może pół godziny, bo trzeba było po schematach dojść. W 4 czy w 5 miejscach w A8 są bezpieczniki. Także tyle tutaj na temat mojego wkładu w to auto. Też mechanik, ten akurat, który już trzeci wymieniał te dolne wahacze, które były problemem w tym samochodzie, zauważył jedną bardzo ciekawą rzecz mojego egzemplarza, że samochód ma w 100% czysty sterownik. Po podpięciu pod komputer, ja nie mówię tutaj o silniku, o skrzyni biegów, samochód nie ma żadnych błędów związanych z jakąkolwiek elektroniką, a trochę tej elektroniki tutaj jest, także nie ma takiej rzeczy, która w samochodzie nie działa. Pokażę Wam jeszcze Audi pod maską. 3-litrowy diesel, pokrywa silnika, wszystko osłony. Tak jak było przykurzone, tak jest. Ja nie jestem tutaj zwolennikiem mycia silników. Silnik nie ma wycieków zapoceń ani od góry, ani od dołu. Nie ma również od korozji od spodu. Wiadomo, Holandia soli na drodze nie ma. Już się starła moja wymiana oleju, która była robiona w listopadzie po zakupie i wtedy też był wymieniany olej w skrzyni biegów. Oprócz tych nowych opon zimowych, które są tutaj na aucie, posiadam również opony letnie, na których samochód przejechało. Może są kilkuletnie, nie są w pierwszej świeżości, ale mówię, no jak ktoś niedużo jeździ, tak jak ja, to na sezon albo dwa powinny wystarczyć. Myślę, że temat Prywatnego samochodu wyczerpałem. Trochę to zawsze dłużej schodzi, bo jak się coś na temat samochodu wie więcej i go przez dłuższy czas użytkowało, to też można więcej na ten temat powiedzieć. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu.